To trenerze, teraz oficjalnie, czy jest ulga, jeśli chodzi o liczbę zawodników, bo na początku to wyglądało zdecydowanie inaczej.
No wiadomo, że początki, 4 tygodnie temu się wrócimy do początku przygotowań. Wiadomo, że mnóstwo zawodników odchodziło, mnóstwo zawodników było też w takiej sytuacji, że nie wiedzieli, czy zostaną, odejdą. Finalnie odeszło dużo zawodników. Od samego początku pracowaliśmy w takiej mniejszej liczbie, ale też jak to często mówiłem, mimo to pracowaliśmy, mieliśmy swój plan i realizowaliśmy to w takiej, powiedzmy, mniejszej liczbie, ale podążaliśmy do przodu. Dzisiaj tych zawodników jest więcej, także już ten nawet mikrocykl przygotowujący się do tego spotkania powodował, że są większe możliwości gdzieś tam zestawienia pewnych rzeczy w treningu.
Jakość chłopców, którzy dołączyli do Stali Mielec, do pana drużyny, zadowala pana? Ich potencjał?
Wie pan, no, jeżeli chodzi o transfery, to nigdy nie jest łatwy temat. My jako klub też nie możemy się jak gdyby równać ze scoutingami Lecha, Legii i tam też niby się zawodników pozyskuje, ale też nie zawsze to się udaje. Wszystko weryfikuje boisko. Tak naprawdę dopiero przyjdzie czas, który to mocno zweryfikuje. Mnie się wydaje, że na pewno część zawodników już pokazuje takie namiastki, że może być, powiedzmy, wzmocnieniem, może być dodatkiem takim na plus do drużyny i też jest spora grupa zawodników, którzy są nowi, tak jak ci, którzy dołączyli wczoraj, ale też wiadomo, że to są zawodnicy, którzy nie trenowali na co dzień ze swoimi drużynami, także pewno trzeba będzie poświęcić trochę czasu na wkomponowanie do tego, co robiliśmy przez 4 tygodnie, ale też wkomponowanie w motorykę.
Tu spytam o sytuację z Juraszkulim. On dostał w meczu z Siarką, doznał takiej poważnej kontuzji nosa.
No tak, no było podejrzenie złamania nosa i rzeczywiście takie było, ale okazało się, że to było takie, powiedzmy, szczęście w nieszczęściu, niezbyt groźne złamanie. Tutaj w jakimś stopniu nie ryzykowaliśmy, ale z tego co wiem, zawodnik we wtorek, po tym teraz zawodnicy mają wolniejszy weekend, wróci w pełni i będzie przygotowywał się do pierwszego meczu z Cracovią, takiego zagrożenia, jak tutaj jego pauzy nie ma.
To ja jeszcze spytam o to, co wszyscy kibice pytają w Mielcu, jaki styl gry Stal Mielec i pan trener Kamil Kiereś zaproponuje.
Ja tutaj jakby nie chcę w tej chwili składać deklaracji, ani opowiadać bajek, bo też nie było łatwo się poruszać na przełomie tych 4 tygodni. Rozegraliśmy 5 sparingów. Mówię, jest 14 zawodników z bramkarzami, którzy przepracowali cały cykl czterotygodniowy. To byli zazwyczaj zawodnicy, którzy pojawiali się w tych pierwszych połowach wygranych z ŁKS-em 2-1, czy 0-0 z Zorią, czy dzisiaj 2-0 do przerwy tutaj z Stalą Rzeszów, czy 1-0 z Siarką. To był właśnie ten Powiedzmy fundament tej drużyny. Wydaje mi się, że w pierwszej kolejności musimy zwrócić uwagę na to, co dzisiaj w sparingu widzieliśmy, że musi być przede wszystkim dobra organizacja gry, zarówno taka powiem ofensywno-defensywna, że z jednej strony chcemy atakować, chcielibyśmy zbudować coś fajnego i zaprezentować dobry styl przed kibicami, ale z drugiej strony musimy też na takim etapie, jakim jesteśmy, musimy być bardzo też czujni i dobrej koncentracji w takich fazach obronnych, gdy chodzi przede wszystkim o to, żeby dobrze zacząć ligę. Ja sobie zdaję sprawę, że niezależnie od sytuacji, jaka nas dotknęła tutaj latem, tak naprawdę za tydzień jest mecz i tak naprawdę wszyscy ode mnie, od drużyny będą oczekiwać gry o zwycięstwo i tak do tego podchodzimy tutaj już dzisiaj, przygotowując się do tego sparingu.
Trenerze, za nami okres przygotowawczy i przed nami jeszcze chwilkę okienka transferowego, także czy jeszcze możemy się spodziewać jakichś wzmocnień i czy jest pan zadowolony z tego, co działacze przygotowali panu na pierwszy mecz?
To znaczy, jeżeli chodzi nie tyle, co działacze przygotowali, bo wiadomo, że w klubie nie ma pozycji dyrektora sportowego i jak gdyby ten segment zapełniliśmy przede wszystkim moją jak gdyby działalnością w tym temacie, ale też tak jakby tak komitetu transferowego, który funkcjonował w klubie, także ja gdyby to była taka współpraca, wspólnie zbudowaliśmy ten zespół w takim układzie personalnym i na pewno jest jeszcze przestrzeń finansowa i przestrzeń dla być może dwóch, trzech zawodników, którzy zasililiby tą kadrę, także mamy połowę lipca, jeszcze lipiec, sierpień, to okienko będzie otwarte. W tym momencie na pewno nie będziemy wywierać na sobie presji, ale na pewno będziemy rozglądać się jeszcze, bo takie możliwości istnieją.
Czy to będzie zależne od wyników, czy niezależnie od tego będziecie poszukiwać tych nowych zawodników?
Wydaje mi się, że niezależnie od wyników ta przestrzeń jak gdyby i w kadrze, i przestrzeń finansowa jest jak gdyby zabezpieczona, bo też jak gdyby poruszamy się w takiej kwestii nie jakiegoś naddatku, ale jest jakiś tam powiedzmy tort do podziału, jeszcze jak gdyby pewne kwestie do wykorzystania pozostały.
Zagrożenia. Czy są jakieś zagrożenia, nad którymi klub tutaj rozważa, że coś może pojawić się takiego niespodziewanego? Czy są zagrożenia przed startem ligi, tak wymiana kilkunastu zawodników w drużynie, to czy do pierwszego gwizdka z meczu z Cracovią zgrają się, mówiąc kolokwialnie? Czego pan jako trener obawia się przed nadchodzącym sezonem?
No ja nie lubię takiego słowa w swojej pracy na przełomie 15 lat, jak pracuję, że obawa, to czegoś takiego nie ma. Jeżeli nawet mówimy, że problem, no to problem jest po to, żeby rozwiązać. Kiedy tu przychodziłem do Stali Mielec, drużyna w 9 meczach była bez zwycięstwa, w 9 meczach miała tylko 2 gole strzelone i było coś do rozwiązania. Rozwiązaliśmy, zaczęli strzelać bramki inni. Także ja tutaj podchodzę do tego tak po męsku. Ja po prostu nie mogę mieć tu też żadnego alibi. Drużyna będzie podążała z dnia na dzień. Będziemy starali się pracować taki model i taki schemat gry, żeby w tych pierwszych meczach punktować i tutaj żadnej taryfy ulgowej ani ja sobie nie stawiam, ani nikt przede mną takiej taryfy Na pewno nie zastosuje. Także patrzymy tak po męsku i na pewno czas będzie sprzymierzeńcem tego zespołu w kolejnych tygodniach, bo zawodnicy będą pracować też w mikrocyklach, czyli ta motoryka tych, którzy teraz się pojawili, na pewno będzie się poprawiać, ale też schemat taktyczny, zgranie z pozostałymi na pewno będzie procentować dla całości zespołu. Na razie musimy zadowolić się jak gdyby takim fundamentem, który powiedzmy widzieliśmy w pierwszej połowie. Ja też w żaden sposób nie chcę, mówiłem zawodnikom gdzieś przed sparingiem, że nikt jeszcze nie ustalił składu na pierwszy mecz z Cracovią. Na pewno w tych pierwszych połowach tych wszystkich sparingów spory zalążek, fundament tego składu, który wyjdzie, na pewno się pojawiał i to było coś, na czym tą pracę opieraliśmy.
A jak pan oceni dzisiejszy występ nowych zawodników? Przede wszystkim tych nowych, bo tych, którzy grali w poprzednich sparingach, to miał pan okazję ocenić, zobaczyć ich umiejętności, a ci, którzy pojawili się wczoraj, przedwczoraj, dzisiaj pierwszy raz zagrali, to co może pan powiedzieć o ich stylu gry?
Znaczy ja też jakby za wiele sobie też nie obiecywałem, bo tak naprawdę trenowali my też jak gdyby w tym układzie tygodnia, po 3 tygodniach pracy mieliśmy też, bo kiedy mocno pracujesz motorycznie, musi nastąpić też moment zejścia z obciążeń, także oni dołączyli do nas na taki etap powiedzmy treningów o niższej intensywności, nie są zgrani z zespołem, tak naprawdę to oni dopiero mają takie pierwsze emocje, poznają tą energię, jaka w tej szatni może powstać, bo też trzeba wiedzieć, że na tym etapie na pewno trzeba budować taki nowy klimat, nową taką energię, wspólną energię. Także no tutaj zobaczyłem takie zalążki, tak, bo też nie można powiedzieć całościowo o tych zawodnikach, że oni jak gdyby wkomponowali się w schemat gry, pokazali momentami dobre momenty i teraz trzeba to składać w całość z wszystkimi.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie. Kto będzie strzelał bramki, bo bez nich nie ma zwycięstw? Czy urodzi się nowy Hamulić? Widzi go pan w drużynie swojej?
No nie widzę, bo tutaj jak się rozglądałem, to go nie widziałem. Są zupełnie nowi zawodnicy. Jest w tej chwili Szkurin, który w meczu z Siarką strzelił bramkę. Jest dzisiaj, grał w pierwszej połowie Wolsztyński, który to prawda strzelił bramkę, ale ze spalonego. Fin, który dzisiaj o imieniu Kai Meri Luoto, bo tych nazwisk też muszę się nauczyć. No, miał właśnie kilka takich dobrych momentów, też to jest zawodnik, który też może stworzyć asystę. Przy sytuacji, gdzie Leo przestrzelił, mógł mieć właśnie asysty, ale też ja uważam, że trzeba patrzeć na to w ten sposób, tak po moim przyjściu. Powiedziałem, że odpowiedzialność za bramki tak naprawdę muszą brać wszyscy, bo jeżeli pomocnik czy obrońca znajdzie się w polu karnym rywala, potencjalnie może strzelić bramkę. Tak było na wiosnę, ale jeżeli napastnicy rzeczywiście będą strzelać i w dużej ilości, na pewno tych punktów dla drużyny będzie dużo więcej.
Dziękujemy, trenerze.
Dziękujemy.
Dziękujemy.